Do sprzedania koło od malucha. Mam też wycieraczkę prawie nową firmy Bosch.
Nie odzywaj tylko. Panie i panowie, zapraszam wszystkich chętnych do obejrzenia i do kupienia, bo taka okazja szybko się nie trafi. Stan igła, nic nie puka, nic nie stuka. Palec pierwszego, blacha ocynk.
Panie, do igły to mu daleko.
Chcesz pan nowy, to idź do salonu.
A który to rocznik?
Panie, młody. W jego wieku panu by nawet piwa nie sprzedali.
A jaki ma przebieg?
A jaki panu potrzebny?
Z pełną elektryką?
A jakże, panie, elektryka działa? Wszystkie lampki na desce rozdzielczej się palą.
Ani wyjść nie odskoczyć nie można. Albo to. Nie za dużo tego?
Przodu! Do tyłu! Góra! Do przodu! Tak! Do tyłu!
A ja ciągle bez mieszkania. Dobrze, że lodówka pełna to rodziców gest. Koniec końcem się nie widzi, bo mamoną rządzą.